Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side. This task a grueling one, hope to find some diamonds tonight, night, night.
Cześć, witam Was już w drugim odcinku naszej serii Let's Play Nieznane Kroki. Teraz właśnie wchodzę na nasz świat. Jak już widzicie, ja tutaj już, znaczy w wcześniejszym odcinku mam pokój. Dzisiaj go będę upiększał. Nie wiem jeszcze jak. Prawdopodobnie albo będę zmieniał tekstur paka, albo będę ogólnie grał bez. Nie wiem czemu, mam chęć. <clears throat> Myślałem nad tym, tak zrobię. Chcę, żeby czołówki w filmach trwały, yy, no tak jak trwają, piętnaście sekund, żeby tam były screenshoty, pojawiły się napisy, teraz bez faili, bo tam mam faile. Jeśli ktoś się znalazł, to, to brawo, jeśli nie, to nawet lepiej. Ojejku, ile węgla. Oki Facebook. Ile węgla. O właśnie, zniżę sobie mikrofon i wyciszę dźwięki. No, teraz mogę nagrywać. Teraz jest lepiej. Chyba mi będzie lepiej słychać. Ojejku, ile węgla. Przyda się. Chyba. Może tym razem nie będę miał lagów. Wcześniej miałem niestety. I to nie jest zbytnio fajne. <laughs> No tutaj. Hop, hop. Hop, hop, hop. Dobra. Skrzynka, skrzynka, skrzynka. Dobra, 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 dobra. Zrobię sobie siekierę, pójdę powydobywać coś. <clears throat> Co ja wziąłem? Co trzeba? Raz, dwa, trzy. Wystarczy mi chyba jedna siekiera, żeby trochę drewna wydobyć. Później się... John, zrobię kilof, dobra. Będę musiał użyć kilofa do wydobywania drewna. O, to jest żelazo, później wykopię. Tutaj trzeba zrobić wyjście jakieś. A, to wszystko się ogarnie. Filmy dalej trwają trzynaście minut.
Nie są za długie, ale mi tak pasuje. Mam limit już dłuższy na YouTube, ale mi pasuje tak. Nie lubię mieć za długich filmów, bo się szybko nudzą. To nie tylko ja mówię, wszyscy to zresztą wiedzą. Sorka, że mnie słabo słychać w tamtych odcinkach, ale może będzie lepiej. Ta seria będzie się pojawiać regularnie, to, to jest wyjątkowo w jednym dniu dwa odcinki. Chyba. Bo nie wiem, zobaczymy, czy będę miał czas, bo dzisiaj nie mam czasu, ale nie chcę mi się uczyć. Więc wolę to nagrać. Hmm. Ta seria nie mo- na pewno nie będzie cheatami. Nie jestem, znaczy mogę zrobić serię na modach, ale nie, raczej nie. Husiek miał na modach, nie chcę zgapiać. Polecam kanał mojego kolegi Misiolek Misio. Um, ma fajne filmiki, kręcę z nim teraz serię. Już jeden film jest. Teraz będzie ten znowu. Będę z nim tak na przemian nakręcać. Może dzisiaj nawet jeszcze jeden filmik nakręcimy wieczorkiem. To dopiero siedemnasta. Ten filmik się wrzuci gdzieś tego siedemnasta trzydzieści. Może trochę później. Ważne, że będzie. Jezus, trochę tego drewna jest. Jedno nielegalne. <clears throat> Będę musiał nowe screenshoty robić, poszukać screenów na wejściówkę. Wymyślić jakieś napiski. O, mam jabłko. Dobra. Będę to zmieniał wszystko. Tan taran tan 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 taran tan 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 taran tan. Wiem, że to nudne kopać, jak patrzeć, jak kopię drzewno. Ale trzeba. Wykopię jeszcze trochę. Tak, żebym mógł tam wszystko zrobić ładnie. Patrzę, w jakiej kolejności filmiki dodaję. Nie jest tak źle. Już będę, to już będzie mój czwarty film na YouTube. Bombo combo. Idziemy do domku. Idziemy do domku. To tu było tak, tak. Tan taran tan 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 tan. Tan taran tan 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 tan.
Tutaj będzie, będą deski. Więc tak jak mówiłem, myślę, że żeby zmienić tekstur paka, bo ten mi się nie podoba. No, myślę, że wam też. Bo on nie jest ładny. Ktoś mi na Skype pisze, nie cierpię, jak ktoś pisze, jak nagrywam. No i drewno. Dobra. Chociaż fajne są gostkowie. Muszę kopać nad sobą. Dobra. Super. Wipa. O fuck. Um, to strony? To. O, got it. Gubiłem się. Tu. O, znalazłem fuck yeah. To nie ja. Dobra, na razie jest fajnie to wyszło. Wyszło. Też bym chciał mieć takie drewno. Schody zrobię kablowe, szkoda mi drewna trochę. O, epicko. Tutaj też tak zrobię. Mm, tak, tak, tak. Film, jak już wspomniałem, będą trwać tylko, niestety, tylko piętnaście minut. O, o nie. Tutaj też tak zrobię. Wykop, wykop, wykop. <clears throat> Seria powoli się rozkręca. Um. Nie kopałem brzozowego drewna, ale mi się przyda. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj. Hop, hop. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Mhm, mhm, mhm. Tu nie. Podoba mi się ten tekstur pack, ale ciężko będzie z nim nagrywać. Tutaj będzie koblowe schodki. Chociaż mogę tak zrobić. To będą koblowe? Podłogę na razie zostawię tutaj deski. Mhm. Na razie żelazo nie wykopuję, bo nie ma po co. Później wykopię. Będzie potrzebne. A jeszcze mamy jakieś cztery minuty. Mi się podoba osobiście na razie pokój.
Fajnie to wygląda. O, fajnie. Czyli to bym musiał zmienić. To nawet pasuje. Tak, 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 tak. Tutaj zamienimy na cobblestone. I później to tutaj będzie dobra. No.